Do śmieci chuja.
A tu se porysował lakier.
Nawet nie, jak umyję zderzak, nie.
Mam jakiś podnoś, żeby mu pomóc?
Nie śmiejcie się, kurwa.
Tylko następny jedzie.
No. Gumy się już palą, to sztuka chodzi dobrze.
Nie trzeba było wyciągnąć tego goście z ramki.
Dojadą.
Ja pierdolę.
Stańże tutaj gdzieś.
Pomóż mu.
Ale co z tym?
Stańże, pomóż mu.
A wyciągniemy mu ten tym.
No, fajnie, bo to szkoda chłopa, ty. Powinien być, kurwa.
Powinien być porządek, nie żeś mu skasował auto, to jeszcze kurwa. Jeszcze mu nie chcesz pomóc.
Jezus Maria, ale co by przychodziło, że to jest tak...
Tam jest jeden już.
Lód jest.
Tu nie jest nic tak.
Jezus Maria. Boże.
A my się wie.
Boże.
Może Wojtek będzie.
Jezus, dojedziemy my tym autem gdzie?
A wyciągniecie, to dojedziecie, no. Tylko, że nie wiem, to telewizja nie tłumaczy.
To ja wiem, no z Rabki.
Nie. Skąd jesteście z Rabki? To jest kawałek stąd.
Dojedziemy, Boże jedyny, bo ja nie wiem. Rozpierdzieliło się dokładnie, no ale co zrobić?
Pociągnij tak, żeby nie chodzić.
Cicho. Pomóż Jasiu, ja nie wiem, jak to jest.
Lepiej to by było to zagiąć na oponę.
Czekaj, że
Na dół?
Żeby nam nie łapało.
No, tam na dół, no. I tutaj, o tak jest super. O.
No, dobrze gadasz.
Bo jak będzie siadał, to będzie starą oponę, nie?
No.
Bo to jest tak już z tego chuja, nie?
To za zło.
Nie, to do śmieci.
No, złom.
To nie ma sensu. Dachy połamane. Do śmieci, nie?
A tam dobrze, nie wpadli na jeszcze.
Znaczy farta, że jedziemy takim autem, bo by jali gównem, to by byście mu jeszcze musieli na ubezpieczenie płacić, kurwa.
No właśnie.
A tak to ani śladu na tamtym nie.
No tak ani śladu nie.
No, no.
Kurwa, mać.
Boże, Boże, ale w życiu bym nie pomyślała, że tu jest
A nawet nie.
Nie.
tak ślisko.
No jeszcze trochę, nie? Zachęcę za felgę, niżej troszkę, wiesz, weźmie felgę. Metalową, jeszcze, o i teraz.
A daj sobie.
No dobra, już to jeszcze. Poczekaj, ugnijmy go. Poczekaj tutaj, poczekaj, ten.
Słuchajcie, tu sobie jedźcie do góry, przejedźcie te zakręty i w lewo na mur za Sikle i zjedziecie na dół.
Czekajcie. Czekajcie, go tam. No już jest.
Wiesz gdzie? Wie pan gdzie?
To jak będzie policja, to jaja, nie?
Może jakoś dojadą.
No tam sobie w barierkę trafił, nie? No i co można zrobić? Auto jedzie, to nie wiadomo jak.
Nie, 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 na pewno. Ale jak
Ale jakimś też mur zasilę, bo tam będzie jedno ruchowisko.
Nie wiem, No.
Przejdźcie sobie ten zakręt tylko powoli i w lewo na mur zasichle.
Tam w lewo,
Zjedziecie na dół do Poronina
W lewo, no i na rabkę, nie?
I w lewo.
i w prawo jedźcie chałupę szybko, bo to jak was chyci noc, ani świateł nie macie, ani nic.
No.
No, z jednej strony tam coś macie. No.
No to dziękujemy bardzo.
To
Tak.